Dziś pijemy mołdawskie wino KONGAZ Separavi, kupione w sklepie zwykłym spożywczym za jakieś 25 zł, nie za dużo. Alkohol 13%, mm, butelka bardzo ładna, etykieta trochę złota, trochę czerni i czarna gęś leci. Wino.
Może to czarny łabędź.
Nie, widzę, że gąś. Eee, Vin sec Rosu, czyli czerwone, wytrawne, legenda. Dobra, coś po polsku z tyłu napisali. Importer PRK. Później poczytamy, dobra?
A procent?
Procent 13. 13. Korek, korek e, naturalny z 1897 roku. Może to wino takie też mamy.
To sterowie.
Czy jest rocznik? Rocznik nie widzę. Nie widzę. Dobra. Trudno się mówi. Barwa dosyć ciemna, ładny kolor.
Oczywiście.
Wiśnia? Wiśnia rubin, tak. Ale fajna, fajna, ciem, ciemna.
Ale jest w zapachu wanilia, bo już to czuję.
Mhm.
Jest.
Mhm.
To może i czekolada?
Pachnie ładnie.
Mhm.
Mhm. I wiśnia też.
Bardzo. Tak i czekolada.
No, bukiet jest bogaty i wyraźny.
Ja, bardzo.
Bogaty i wyraźny.
Na końcu gdzieś tak delikatnie jeszcze przyprawami.
Mhm.
O kolor
Jest, y, jest bardzo ciemny.
Nie, kolor jest ciemna,
brunatny, no.
Tak, tak.
Bardzo ciemny.
mega barwa ciemna i to nie jest przezroczyste w ogóle takie, powiedziałbym, że to masz 14% takie z dojrzałych, bardzo dojrzałych owoców.
Mhm. A tu odwrotnie.
No, ale wyraźnie wanilia w zapachu.
A tu co? Zapach fajny, a smak tak sobie, taki sobie?
Zapach ładny, tak, a, a taki
Dobra.
Ale dobra, ma długi finisz, bo mi się jeszcze utrzymuje. Ale lekka słodycz jest, czyli to wanilia i...
Ale taka słodycz jest delikatna, bardzo, bardzo, bardzo.
Delikatnie, tak, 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 tak.
To, to, to nie jest wino idące w cukier, takie bardziej neutralne bym powiedział.
to te właśnie wanilia to chyba.
Tak.
Oj, są taniny i skóra.
Mhm.
Mhm.
Tanin jest dosyć dużo.
U.
I się
Oj, tanin jest dużo.
U.
utrzymuje, ale finisz długi.
Mhm. Znaczy deski za bardzo nie czuć, ale w pewnym momencie nagle taki atak tanin na język.
Mhm. Mhm.
Tak, i tak mm, wrażenie, że język się kurczy.
Tak, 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 tak. Aż.
Normalnie kurczy się język.
Także tanin jest bardzo, bardzo dużo.
Ściąga go.
Mhm.
Nie, z tą słodyczą bym nie przesadzał.
Ale jest taki akcent.
Ale to jest bardzo delikatny akcent. Nie, to jest takie bardzo neutralne wino.
Neutralne.
I takie dziwne, bo
W sensie w kwasowość bardzo delikatnie,
Mhm.
kwasowość tak bardzo delikatnie.
tak, a w cukier prawie wcale.
Mhm.
Zobaczysz, weźmiesz ko- kolejny łyk i, i to poczujesz.
Nie, ja nie czuję w cukier.
O, no, masz rację, teraz w ogóle już.
No. Tak to jest.
O!
Jak się pije, to to się zmienia.
I takie. I to jest dziwne, bo właśnie kwasowość jest minimalna, nie?
Teraz skóra
Taka praktycznie.
Minimalna. Bardzo.
Ale skóra atakuje.
A wszystko jest właśnie to, y, że ten język taki kurczy się, nie?
Mhm.
Taki ściągany jest.
Bo to garbniki te wszystkie.
Przyprawy. Mhm.
No, plan num- numer jeden na planie to są garbniki e, taniny. To jest mega taniczne. Ktoś, kto lubi mega taniczne wina, które po prostu tutaj włażą w język, zostają, to to
Mhm.
Pokaż język.
No, możliwe, że to mm, barwa ma, nie? Ta ciemna taka, możliwe, że to jest, ma związek z tym.
możliwe. A, a, a smak jeszcze? Ja bym powiedział jakaś pochodna papryki troszkę.
Śliw.
Tak, y, przyprawki, tak.
Pa, przyprawy. Papryka, przyprawy.
I śliwkę też czuję, tak, i wiśnie.
Śliwki troszkę też.
Powiem wam, że z każdym łykiem jest coraz mocniejsze to wino.
Wanilia.
Czyli niedobrze o tym świadczy, o tym winie. To, że jest coraz mocniejsze.
Znaczy właśnie coraz krótszy język, jak to mówisz.
Aha. Bo tu może trzeba pić i płukać wodą sobie popijać.
O, spróbuję.
Mm. Papryka. Przyprawy.
Dobra, czytaj.
Czytać.
Zainteresowałeś mnie.
Hmm, wino czerwone wytrawne. Wytworzone z winogron odmiany Separawi uprawianych w południowej części Mołdawii w regionie winiarskim Komrat. Wino o intensywnym wiśniowym kolorze i owocowym aromacie z wyczuwalną nutą śliwki. W smaku owocowe z lekką goryczką i łagodnym finiszem.
Mhm. Lekko.
Sugestie kulinarne do czerwonych mięs dań z grilla.
Tak, tu dopasowało.
Tu generalnie opis, opis jest taki, taki, taki jak trzeba.
Do czerwonych mięs to pasuje i dań z grilla.
Jeszcze mam goryczkę.
W smaku pełne, to, to jest z, tym, z tą owocowością, no to tak tych owoców za dużo nie ma. Lekka goryczka i,
To jest.
I lekko.
i jest, jest ta właśnie taka jakby przyprawowość, paprykowość.
Mhm.
Finisz no, łagodny, on aż taki nie jest, bo wchodzą, wchodzą taniny i utrzymują się i, i to zostaje.
Nie jest łagodny, bo się utrzymuje. Mhm.
Na pewno nie jest to wino dla każdego i do wszystkiego.
No do grilla pasuje, tak jak pisała.
Tak.
Mhm. Do takich
Tak.
Napisano tak.
ciężkich, no, byłoby dobre.
Mhm. Czyli się zgadzamy z opisem.
Nie chcę być pierwsza w ocenie.
Siedem ja.
O, no.
No co tak mało?
A ty ile?
Też siedem chciałam. A myślałam, że skrzywdzę.
Nie, wino nie jest złe.
Wino nie jest złe.
No dobrze, ale dla mnie jest za ciężkie.
Ale pijałem lepsze. 7.
No, no ja to bym dał 7,5 tak bym dał.
Mhm.
<clears throat> bym się zastanowił nad ósemką, no ale nie 7,5.
Nad ósemką nawet.
Dobrze, zostanie te 7 pewnie.
Dobra. Czy, czyli będzie 7. Yy, Barwa ładna, aromat przyzwoity. No, nie, nie dla każdego wino, na pewno nie dla każdego, ponieważ no, taniny są niesamowicie agresywne,
Aktywne.
Mhm.
Powiedz aktywne.
aktywne, tak, aktywne.
Chyba, że do mięs, tak do grilla to
Tak, do gryla byłoby
Tak, tak, tak.
oczywiście będzie pyszne,
świetne. Mhm.
Tak. Jakbyśmy mieli tu grilla rozpalonego i, i mięska przeróżne, to, to wtedy byśmy
ale tak, to wtedy tak.
To co?
dali więcej.
Lecimy do sklepu po mięcho.
Mhm.
Tak, i odpalamy grilla. Mm, Także wino całkiem fajne, nie na każdą porę, nie, nie do wszystkiego, ale myślę, że na grilla jak najbardziej się sprawdzi. Także od nas siódemeczka i polecamy.